Směl se hnout svět kleští, pěstí vytrhnout tu mříž, a jak snad bych šel do New Orleans.
Dziesięciolecie naszego uniwersytetu, nie wiem kiedy to upłynął ten czas, dziesięciolecie naszego uniwersytetu i z tej okazji zorganizowaliśmy szósty spływ kajakowy seniorów, Trendy Senior, z województwa opolskiego, z Uniwersytetu Województwa Opolskiego. Jest to impreza, która cieszy się naprawdę niesamowitą, że tak powiem, takim uznaniem. Po prostu nasi seniorzy chcą pływać na naszej Odrze. W związku z powyższym jest to nasz, że tak powiem, sztandarowy produkt jako uniwersytetu, że my właśnie słyniemy na Opolszczyźnie z tego, że robimy te spływy. Jednocześnie od 7-8 lat współpracujemy z grupą seniorów z Mikulowic i z Jesenika. Oni też zawsze z nami płyną i też po prostu, że tak powiem, reklamują tą naszą Odrę i to nasze miasto tam u siebie, jeśli chodzi o Czechy.
Gdzie się podziały tamte prywatki? No i pierwsza para na parkiecie już. Czyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia?
Mamy bardzo aktywnych seniorów, bo to takim najlepszym przykładem są właśnie Uniwersytety Trzeciego Wieku, bo mamy aż dwa, jeden w Koźlu, drugi w Kędzierzynie. Tutaj akurat już ta tradycja spływów dotyczy Kozielskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, bo to jest już szósty spływ właśnie po rzece Odrze środowisk związanych z tą grupą osób, bo to nie są tylko mieszkańcy naszego miasta, ale również zaprzyjaźnione uniwersytety z terenu Opolszczyzny, ale i również wiem, że są nasi południowi sąsiedzi z Czech, co jest bardzo dla nas tutaj fajne i istotne z punktu widzenia integracji. Cieszy to, że jest taki zapał, energia, pozytywna energia i to, że im się po prostu chce przyjść, spotkać dzisiaj, porozmawiać, dobrze się bawić i tak powinno to wyglądać.
I sztuka, którą już za chwilę każdy z was zobaczyć ma. Opa! Kurtyna w górę, panie, panowie, balet na scenie, światła gotowe, Zaczynać czas nasz show.
Od kiedy kilka lat temu powstało to miejsce, przystań, powiatowa przystań Szkwał, cieszy się niesamowitym wzięciem, niesamowitą popularnością, a emeryci od dawien dawna, czyli od samego początku, są z nami. W tym roku obchodzimy dziesięciolecie Związku Emerytów, w związku z tym na naszym spływie są wszyscy goście, są gospodarze Uniwersytetu Trzeciego Wieku właśnie Kozielski i przyjaciele bawią się tutaj, z czego się niezmiernie cieszymy. Ja zarówno jako gospodarz i myślę, że mogę również wyrazić to zadowolenie w imieniu starosty naszego powiatu Artura Maruszczaka. Witamy Was, naprawdę cieszymy się, że po raz kolejny jesteście u nas i bawicie się i cieszmy się razem. Może w przyszłym roku jeszcze i następnym spotkamy się ponownie. Życzę Wam dzisiaj z okazji Waszego święta wszystkiego dobrego.
Ta dziewczyna tnie me serce tak jak ser, ta blondyna zrobi wszystko dla mych zer. Ta dziewczyna tnie me serce tak jak ser, ta blondyna zrobi wszystko dla mych zer. Kiedyś sobie zakochany, więc nie można dziwić się, że w ramionach każdej damy byłem chwilę, może dwie, uśmiech mam bez dwóch zdań. Mówią na mnie słodki ja, zakochałem się tak.